Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na filmik z takiej małej metamorfozy mojego balkonu. Miłego oglądania.
See the barbed wire. The place has grown all wild.
I tak balkon prezentuje się przed. W najgorszym stanie jest podłoga, zresztą jak sami możecie zobaczyć. Nie będę Was tutaj okłamywała, ale szczerze nie pamiętam, kiedy było dokładnie to tak wszystko czyszczone, więc stwierdziłam, że najwyższa pora się za to zabrać. Zwłaszcza, że chciałam sobie na tym balkonie zrobić taki kącik, gdzie można sobie zjeść śniadanie, wypić kawę, ponieważ tutaj do południa jest takie fajne słońce, jest nie za gorąco, po południu jest cień, więc naprawdę stwierdziłam, że może być tutaj takie przyjemne miejsce relaksu. No ale w pierwszej kolejności stwierdziłam, że konieczne jest doczyszczenie tego wszystkiego i stwierdziłam, że przetestuję sobie taki proszek. Kiedyś na TikToku taki boom był na ten proszek, zwłaszcza na jakichś takich, wiecie, koreańskich czy jakichś tych filmikach. I udało mi się to kupić chyba na AliExpress już jakiś czas temu i nie miałam gdzie tego przetestować. Generalnie to jest niby do kuchni, ale na tych filmikach widziałam, że tak naprawdę tym proszkiem czyszczone było wszystko, więc pomyślałam, że to jest dobra okazja, żeby sprawdzić. Na około dwa litry gorącej wody dałam dwie miarki tego proszku i mam wrażenie, że jest trochę podobny do nadwęglanu. Może nie pieni się aż tak bardzo jak nadwęglan i ma zdecydowanie gorszy zapach, więc w sumie cieszyłam się, że robię tym proszkiem coś na zewnątrz, bo nie wiem, taki dla mnie jednak trochę drażniący ten zapach. Ogólnie, jeżeli chodzi o działanie, to uważam, że całkiem nieźle sobie tutaj poradził, zwłaszcza że no naprawdę ten balkon wymagał doczyszczenia. I tutaj możecie zobaczyć różnicę. Także no jest ogromna. Uważam, że tutaj ten proszek zadziałał naprawdę bardzo dobrze. Nie wiem, czy nadwęglan nie poradziłby sobie równie dobrze i tak w sumie pomyślałam, że tą drugą część tego balkonu mogłam wyczyścić nadwęglanem, ale już nie chciałam kombinować i tą drugą część czy-, czyściłam w taki sam sposób. I oczywiście ja mogłam sobie pozwolić na takie czyszczenie tego balkonu, ponieważ na dole no nie mam sąsiadów, którym bym zaciapała. I całe szczęście, bo potem się <laughs> okazało, że naprawdę ten brud, a dużo tutaj tego brudu, jak sami widzicie, zlatywało. No część niestety poleciała na balkon moich rodziców. Tam oczywiście najpierw sprawdziłam, czy nic na tym balkonie nie mają, więc mogłam swobodnie tutaj sobie działać. I miałam też problem, żeby tak dokładnie to potem wszystko spłukać z tego balkonu, ten cały brud i ten proszek rozrobiony. I tutaj na początku myślałam, że sobie poradzę właśnie takim zwykłym płukaniem z konewki, czy tam z wiaderka, ale okazało się, że no jednak do końca no nie jest to <laughs> tak, jakbym chciała, więc wpadliśmy na pomysł z tatą, że sobie tutaj przyniosę myjkę ciśnieniową. Na szczęście miałam taką możliwość, że ten wąż z wodą dosięgnął mi tutaj, bo jakby to było z drugiej strony, no to już miałabym większy problem. I teraz pewnie bym zrobiła to od razu tą myjką ciśnieniową, no ale tak jak Wam wcześniej wspominałam, bardzo zależało mi na tym, żeby przetestować ten proszek. No tutaj myjka sprawdziła się rewelacyjnie, nawet takie plamy jakieś, których no ten proszek mi nie doczyścił, to myjka poradziła sobie rewelacyjnie. Przy okazji również sobie tą myjką przeczyściłam właśnie te barierki i też myjka dosięgnęła mi w te miejsca, gdzie szczotka nie dała rady, więc tak naprawdę no tutaj myjka zrobiła też ogromną robotę.
Yeah. When all my troubles
I bez obaw ta woda nie dosięgała tam do tego prania wiszącego, więc niczego tam nie zmoczyłam. I tu możecie sami zobaczyć, jak jeszcze myjka dodatkowo do, to wszystko doczyszcza. Tutaj ten kawałek ściany, który się zabrudził, również wyczyściłam sobie.
thing I need, you set me off into emotion. Oh yeah, where I can just be free. You give a little,
No i tak właśnie wygląda balkon moich rodziców, <laughs> więc stwierdziłam, że przy okazji na szybko również przeczyszczę ich. I tutaj już się nie bawiłam z żadnymi proszkami, tylko jak widzicie od razu czyściłam myjką.
unchain me.
No i tak ten balkon po czyszczeniu prezentuje się. No jest ogromna różnica, ale mimo wszystko jednak stwierdziłam, że dużo przyjemniej będzie tutaj przychodzić, jak coś na tej podłodze będzie. I kupiliśmy w Mrówce taką sztuczną trawę. Bardzo mi przykro, nie powiem Wam, ile ona kosztowała, ale wiem, że nie była to jakaś duża kwota. Zresztą tutaj też nie potrzebowałam nie wiadomo jakiego dużego tego kawałka. Mąż to wszystko mi dociął, żeby to <laughs> w miarę jakoś wyglądało. Kupiłam sobie również stolik, taki typowo na balkon, ogrodowy. I to był tak naprawdę najmniejszy, jaki znalazłam, który mi się podobał, bo były jakieś takie, wiecie, w Action chyba widziałam takie mniejsze metalowe, ale no nie wiem, coś, coś nie, nie do końca mi odpowiadały. Ten akurat jak, chyba z tych wszystkich takich najbardziej mi się podobał, zresztą też był w promocji, też w Mrówce, więc stwierdziłam, że niech będzie właśnie taki. I gdy ja sobie skręcałam właśnie ten stolik, mąż tam przycinał tą sztuczną trawę na tym balkonie.
You have unchained me.
I najpierw włożyłam te nóżki, ale na szczęście w porę zobaczyłam, że są jeszcze takie metalowe zaślepki, które zabezpieczają blat przed porysowaniem tymi nóżkami, więc zanim tam zaczęłam wszystko skręcać, właśnie założyłam te zaślepki.
I'm looking for a way inside your mind. It's a haze of mysteries. All I see is smoke and mirrors and the reflecting memories. I need to figure out how things are twined. The ropes are choking us. If only I could blow away the heavy clouds up in our sky. I see you. Can you see me too? Tell me how it feels to know that I cannot let you go. My veins, they are strained, 'cause my heart is blue for you. I would do anything just to have you once again. I've lost my weakness, only void inside my bones, paralyzed like a dog, tears filling up within. I gave you all there was to give of me. The next move's on on you, spitting out all excuses.
No i tak właśnie prezentuje się balkon już po docięciu tej trawy.
You have loved enough, but all I
Stolik idzie na miejsce. Jak sami możecie zobaczyć, tam naprawdę nie ma dużo miejsca na tym balkonie, bo w najwęższym punkcie to jest tam raptem metr, więc rzeczywiście nie było jakiegoś dużego pola do popisu, żeby tam nie wiadomo co ustawić. I żeby dodać odrobinę przytulności, no to zostały powieszone kwiatki w doniczkach. Światełka już od jakiegoś czasu tutaj były, więc też zostają. Chciałam jeszcze dodać jakieś takie właśnie solarne, żeby wbić w te doniczki, ale nie znalazłam nigdzie, żeby było światło białe, ciepłe, ponieważ te lampki, które tutaj już są, właśnie takie dają światło. Nie chciałam już, żeby były takie, wiecie, dwukolorowe i wstawiać tutaj z, z zimnym światłem. Jeśli chodzi o fotel, to tak naprawdę ten fotel jest tutaj tymczasowy. Ja go wzięłam z kompletu, który mamy na ogrodzie.
I żeby jakoś tak w miarę kolorystycznie <laughs> pasował, to na razie sobie tutaj zarzucam koc. Wiadomo, że to nie jest rozwiązanie, jak będą jakieś upały, ale póki co jak najbardziej to się wszystko sprawdza. Wiadomo, że potem jak idę do, już wchodzę do domu, no to koc biorę z sobą i tak prezentuje się mój balkon w dzień i wieczorem. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona i dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!